Cześć moi drodzy, witajcie ponownie na kanale Mutahominid. Dziś zajmę się pierwszą odsłoną niesamowitego cyklu Kultura Iaina M. Banksa, czyli powieścią Wspomnij Phlebasa. Iain Menzieshill Banks był szkockim autorem urodzonym w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Niestety odszedł od nas przedwcześnie w roku dwa tysiące trzynastym. Publikował zarówno powieści niefantastyczne jako Iain Banks, jak i nasze ulubione fantastyczno-naukowe, które podpisywał dodając M od swojego drugiego imienia Menzieshill. Za pisanie Iain zabrał się już w wieku lat jedenastu, ale po problemach z wydawaniem swojej twórczości dopiero w wieku lat trzydziestu, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym zadebiutował powieścią niefantastyczną zatytułowaną Fabryka Os. Jednakże od zawsze uważał się za twórcę S F i już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku otrzymaliśmy pierwszą odsłonę serii Kultura, czyli Wspomnij Phlebasa. Tu muszę uprzedzić, że w Polsce wydano jak dotąd jedynie trzy tomy z dziesięciu tej zacnej serii. Ale kto wie, być może jakieś wydawnictwo pokusi się o nowe wydanie i pozostałe tomy. Wspomnij Phlebasa zaczyna się prologiem, w którym poznajemy jeden z najciekawszych elementów uniwersum, czyli okręt bojowy wyposażony w umysł. Statek nawet nie miał nazwy. Nie miał też załogi, ponieważ okręt fabryczny, który go skonstruował, był od dawna pusty. Z tego samego powodu statek nie został wyposażony ani w system podtrzymywania życia, ani w kwatery dla ludzi. Nie otrzymał numeru seryjnego, ani przydziału do konkretnej floty, ponieważ został sklecony z fragmentów przeróżnych jednostek bojowych. Brak nazwy wynikał z tego, że okręt fabryczny nie miał czasu na subtelności. Zrobotyzowana stocznia złożyła statek najlepiej jak mogła, korzystając z kurczącego się zapasu części. W związku z czym systemy obronne, czujniki oraz układ napędowy były w większości niesprawne, albo lada chwila mogły ulec uszkodzeniu. Okręt fabryczny zdawał sobie sprawę, że niebawem zostanie zniszczony. Istniała jednak niewielka nadzieja, iż jego ostatni produkt zdoła uniknąć zagłady. Jedynym w pełni sprawnym elementem nowego statku był potężny, choć niewyszkolony umysł, stanowiący centralny punkt konstrukcji. Gdyby statek zdołał dostarczyć go w jakieś bezpieczne miejsce, okręt fabryczny uznałby, że spełnił swoje zadanie, chociaż prawdziwa przyczyna, dla której nie nadał imienia swojemu ostatniemu dziecku, była taka, że nie mógł dać nowo powstałej jednostce najważniejszego – nadziei. Umysł ten ucieka przed wrogim kulturze gatunkiem Idirian, jaszczurowatych obcych, z którymi trwa właśnie wojna o podłożu religijnym.
Idirianie uważają istnienie potężnych umysłów kultury za bluźnierstwo. Ucieczka się udaje, a fakt ten staje się przyczynkiem do początku przygody bohatera powieści, metamorfa imieniem Bora Horza Gobuchul. Zaraz po prologu dostajemy scenę z typowym dla Banksa poczuciem humoru. Jego bohater bowiem tkwi po uszy w gównie. Dosłownie. No, może prawie po usta, bo jeszcze oddycha. Wisi w więziennej celi, zalanej odchodami z toalet i ściekami z kuchni pałacu ponad nim. Na szczęście dla niego zostaje ocalony przez Idirian. Cała fabuła powieści opiera się na próbie odzyskania umysłu z Shar, planety umarłych. Chcą go zarówno Idirianie, jak i kultura. Problem w tym, że Shar jest pilnowana przez gatunek Draazon, który już wysublimował się z naszej czasoprzestrzeni, co nie oznacza jednak, że nie ma już wpływu na rzeczy dziejące się w naszej rzeczywistości. Planetę blokuje bariera milczenia, a sam gatunek Draazon jest tak potężny, że kultura nie próbuje mu się nawet narazić. Obu stronom konfliktu więc pozostaje tylko uciec się do podstępu i sztuczek, by dostać się na powierzchnię planety. Bora Horza, zrekrutowany przez Querla Idirian, Xoralundrę, wraz z grupą żołnierzy wybiera się więc w podróż, by wypełnić samobójczą misję. Wspomnij Phlebasa to bardzo dobra space opera. Na swój sposób klasyczna, ale nie do końca. Mamy tu do czynienia z o wiele bogatszym podejściem do tej odmiany fantastyki naukowej, jakże często traktowanej po prostu jako płytka rozrywka, taka przeczytać i zapomnieć. Banks, chociaż w formie rozrywkowej, pisze poważnie o głębokich i ważnych tematach. Konflikt na tle religijnym? Jest. Szare strefy moralności działań agentów kultury, wpływających na losy gatunków i ras nie będących jej częścią? Jasne. Frolk, jesteś głupcem. Starzec zachwiał się jak po uderzeniu. Metamorf zaś krzyczał dalej. Nie widzisz, że i tak już po was? Załatwią was Idirianie, a jeśli nie oni, to kultura. Odkąd trwa wojna, już nie jesteście panami swego losu. Wkrótce ten sektor znajdzie się na pierwszej linii frontu, chyba że wcześniej oddacie go Idirianom. Przysłano mnie tu, żebym wam powiedział coś, o czym i tak powinniście wiedzieć, a nie po to, żeby podstępem zmusić was do czegoś, czego moglibyście później żałować. Na litość boską, człowieku, przecież Idirianie was nie zjedzą, więc... Jesteś pewien? Sądząc po ich wyglądzie, mogliby to zrobić. Trójnogie potwory, najeźdźcy, zabójcy, niewierni. Chcesz, żebyśmy przyjęli ich z otwartymi ramionami? Żebyśmy bratali się z trzymetrowymi olbrzymami? Żebyśmy sypali im kwiaty pod stopy? Wielbili ich bożków? W przeciwieństwie do kultury oni przynajmniej wierzą w jakiegoś boga.
Powieści Iana Banksa to nie są proste łupanki z piw-paw w kosmosie i epickimi bitwami na całe floty. To cieknąca wręcz alegoriami ciężka proza, zmuszająca do myślenia, wspaniale przekazana w formie space opery. Pomysłowość autora nie zna granic. Rozwiązania problemów, konfliktów, technologie czy tajemnice są głęboko wysmakowane i bardzo dobrze przemyślane, dostarczając ogromnej satysfakcji. No i poczucie humoru, objawiające się nie tylko w formie scen i żartów. Autor uwielbiał zabawy słowami i tworzył często przedziwne imiona i nazwy dla swoich bohaterów. No posłuchajcie tylko. Bora Horza Gobuchul, Querl Xoralundra, Perostek Balweda. Brzmią nie tylko obco, ale i dźwięcznie, czyż nie? A to tylko niektóre z ciekawych imion. Na uwagę zasługują tu też nazwy statków umysłów kultury. Of course I Still Love You. Mówi wam to coś? Irregular Apocalypse. No More mister Nice Guy. Jest tego więcej. Ma naprawdę fajne nazwy. Sama kultura to tak naprawdę amalgamat wielu różnych gatunków i istot żyjących razem pod opieką umysłów. To one posiadają potężne moce obliczeniowe i możliwości, by dbać o ekonomię i utrzymywać to utopijne społeczeństwo. Większość obywateli mieszka w gigantycznych orbitalach lub na statkach. Życie na powierzchni planet uznawane jest za objaw uwstecznienia. Każdy może sobie wybrać sposób na życie, spełniać wiecznie własne hedonistyczne zachcianki, czy zdecydować się na eksplorację nowych światów, lub dołączyć do służb kontaktu, by odkrywać, badać, a gdy trzeba, infiltrować nowo odkryte gatunki mogące stanowić zagrożenie dla otwartości społeczeństwa kultury. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Oto co o kulturze mówi sam autor w przypisach. Od samego początku kultura zdawała sobie sprawę, że będzie to wojna religijna w pełnym znaczeniu tego określenia. Do zaangażowania się w nią skłoniła kulturę chęć zachowania wewnętrznego spokoju, ponieważ spokój ów był najcenniejszą jej zdobyczą. Kto wie nawet, czy nie jedyną, o którą warto było walczyć. Zarówno w teorii, jak i w praktyce kultura nie pożądała ani bogactwa, ani władzy. Pieniądze jako takie, traktowane przez nią jako prymitywny, choć zarazem nadmiernie skomplikowany i nieefektywny sposób regulacji dystrybucji dóbr materialnych, nie odgrywały żadnej roli w społeczeństwie zdolnym zaspokoić każde rozsądne, a nawet nierozsądne, wymagania. Z jednym może wyjątkiem. Przestrzeni życiowej było dla wszystkich pod dostatkiem, głównie dzięki orbitalom. Surowce naturalne występowały w niewyczerpywalnych ilościach i w przestrzeni międzygwiezdnej, i na niezliczonych planetach. Energii było wręcz nadmiar, a to dzięki syntezie termojądrowej, antymaterii, sieci oraz wszelkiego rodzaju promieniowania.
Z tego względu kultura nie odczuwała potrzeby ekspansji, podboju ani ujarzmiania. Jedynym pragnieniem, którego nie potrafiła zaspokoić, było marzenie wspólne dla potomków ludzi, jej twórców oraz dla stworzonych przez nich maszyn. Nie czuć się niepotrzebnym. Jedynym celem, ku któremu zmierzało dostatnie, wygodne i ustabilizowane życie społeczeństwa, było przyczynianie się do tego, by ten i tak sprawny, działający bezawaryjnie mechanizm funkcjonował jeszcze lepiej, obejmując swoim zasięgiem kolejne cywilizacje. Ów świecki ewangelizm stanowił siłę napędową działania służby kontaktu, która miała nie tylko wyszukiwać, katalogować, badać i analizować słabiej rozwinięte cywilizacje, lecz także w uzasadnionych przypadkach, uzasadnionych z jej sekcji kontaktu punktu widzenia, mniej lub bardziej jawnie ingerować w ich rozwój. To jest właśnie kultura. Moi drodzy, Wspomnij Phlebasa to pozycja obowiązkowa. Rozrywkowa, lecz mądra. Poruszająca ważne tematy, zmuszająca do myślenia podczas czytania, pomimo swojej, zdawałoby się, awanturniczej natury. Jest to zarazem wprowadzenie w uniwersum, które warto odwiedzać, a którego niewydane u nas kolejne części, mam nadzieję, kiedyś się w końcu ukażą. Jeśli czytaliście już Wspomnij Phlebasa lub zamierzacie przeczytać po tej recenzji, koniecznie napiszcie mi w komentarzu, jak wam się ta powieść podobała. Na dziś to już wszystko, moi drodzy. Jeśli spodobała wam się ta recenzja, wiecie co robić. Nic tak nie działa na rozwój kanału jak kliknięcie lajka i zasubskrybowanie go oraz napisany komentarz. Z góry dziękuję. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym materiale.